Nie masz co robić, z kim gadać czy pograć. Piszesz, a ekipa już grzeje kompa. Na naszej stajni same dobre mordy. Majster jak ojciec, możesz być spokojny. A jedyna zasada to dobra zabawa. I żeby każda morda była dla siebie dobra. Szanujcie wszystkich, bądźcie dla siebie fajni. Pozdrawiam młody T razem z majstrem ze stajni. Pozdrawiam młody T razem z majstrem ze stajni. Pozdrawiam młody T razem z majstrem ze stajni. Bywa, że jestem samotny jak pirat, lecz stajnia jak łajba to wielka rodzina. Nie masz co robić, z kim gadać czy pograć. Piszesz, a ekipa już grzeje kompa. Na naszej stajni same dobre mordy. Majster jak ojciec, możesz być spokojny. Ja, jedyna zasada to dobra zabawa. I żeby każda morda była dla siebie dobra. Szanujcie wszystkich, bądźcie dla siebie fajni. Pozdrawiam młody T razem z majstrem ze stajni. Pozdrawiam młody T razem z majstrem ze stajni.
Yo! Majster Relaksu! Lecę jak Jasu! Wbijam na kanał! Ekipa krzyczy yo! Stajnia u majstra! Ekipa bez lipy! Mid, bot i topka zielone mamy w
Kitę, Young w robocie, ulti z rotacji. Rywal na respie, tu nie ma kalkulacji. Jungle nasz, baron bot, push na wieżę. Stajnia jedzie ostro, nie ma co leżeć. Nasz support stanuje, ADC tymi duchy w fasmofobii chowają się w zimie. Kamera nocna, termometr w ręce, widzę widmo, ale mordy są w podnieceniu. Stajnia u majstra, mordy zawsze w sztosie. Gramy w lola, gramy fasmo na prosie. Ekipa lojalna, duchy nas nie ruszą. Gramy na pełnej, nie wymiękamy duszą. Wchodzimy na rift, wchodzimy w ten świat. Stajnia u majstra, to jest nasz świat. Fasmofobia, duchy nie mają szans. MF wskazuje, więc wchodzimy w trans. Wywołujemy zjawy, śmiejemy się w twarze. Jak Hecarim na urcie, mówimy masz karze. Lubianki lecą jak duchy w fasmo. Nasz skill to relaks, wróg pada tak łatwo. Fobia, duchy nie mają szans. MF wskazuje, więc wchodzimy w trans. Gramy taktycznie jak w LoLu na split push. Duchy tracą grunt, lecimy na push.
Stajnia u majstra, mordy zawsze w sztosie. Gramy w lola, gramy Phasmo na prosie. Ekipa lojalna, duchy nas nie ruszą. Gramy na pełnej, nie wymiękamy duszą. Wchodzimy na rift, wchodzimy w ten świat. Stajnia u majstra, to jest nasz rap. W Phasmofobii szukamy dowodów. Spirit Box, Ghost Orb, nie ma zawodów. Widzę, jak drzwi same się zamykają, ale my się śmiejemy, duchy to bajan. Temperatura spada, w lolu temperatura.